W ciągu ostatnich ośmiu lat zrobiono bardzo wiele złego, różnych rzeczy, które doprowadziły armię do stanu kryzysu. Równocześnie znajdujemy się w niesłychanie trudnej sytuacji geopolitycznej, niosącej wiele zagrożeń. Dlatego pierwsze i najważniejsze, co trzeba zrobić, to doprowadzić do trwałej i stałej obecności baz Stanów Zjednoczonych i NATO na terenie Polski. Oczywiście takich, w których będzie uczestniczyła także armia polska. Trzeba też zrobić, uporządkować system dowodzenia armią, ponieważ obecnie jest niezgodny z konstytucją i wprowadza zamieszanie, równoległe działanie dowódcy generalnego, dowódcy operacyjnego, dowódcy na czas wojny. Nie wiadomo, gdzie zgubił się szef sztabu, który przecież jest pierwszym żołnierzem Rzeczpospolitej tradycyjnie. To wszystko wymaga natychmiastowego uporządkowania, wymaga zmiany struktura armii. Nie można pozwolić na to, żeby korpus szeregowych składał się z ludzi, którzy po dwunastu latach odchodzą. Właśnie mija teraz te dwanaście lat i my możemy zostać pozbawieni w ogóle najbardziej wartościowego, przygotowanego, kompetentnego elementu, elementu ludzkiego. Tylko dlatego, że Platforma Obywatelska chciała zaoszczędzić i nie pozwoliła, by kontrakty trwały piętnaście lat, bo wtedy szeregowi mieliby, mieliby pełne emerytury. I wreszcie olbrzymia kwestia sprawy obrony terytorialnej kraju, tej części armii, która jest immanentnym elementem systemu obrony we wszystkich armiach natowskich, a w Polsce została zupełnie zlikwidowana. Obrona terytorialna kraju ma współdziałać z siłami operacyjnymi, ma być immanentnym elementem polskiej armii i jak najszybciej należy doprowadzić do jej powstania. Kwestia wydatkowania, i być może ona jest najważniejsza, gigantycznych sum, jakich nigdy w Polsce nie było, stu trzydziestu miliardów złotych, które są przeznaczone na przezbrojenie armii, ale one muszą być przede wszystkim wydatkowane w kraju, żeby stały się kołem zamachowym do rozwoju, modernizacji i trwałego wsparcia polskiego przemysłu obronnego, który będzie kołem zamachowym reindustrializacji kraju. Przykład Karakali, gdy trzynaście miliardów złotych ma popłynąć do przemysłu francuskiego zamiast do polskiego, pokazuje, że wola polityczna, decyzja polityczna jest nie mniej ważna niż najbardziej wspaniałe koncepcje i, i wyobrażenia. Musi być wola polityczna budowy nowoczesnej armii i nowoczesnego systemu obrony Polski. Jej immanentnym elementem jest współdziałanie ze Stanami Zjednoczonymi, jej immanentnym elementem jest modernizacja systemu dowodzenia, immanentnym elementem jest przebudowa armii i uczynienie z przemysłu zbrojeniowego fundamentu koła zamachowego rozwoju polskiego bezpieczeństwa i polskiej gospodarki.